Cześć, witajcie na kanale YouTube Maciej podróżuje i smakuje. Dzisiaj oczywiście kolejny odcinek w cyklu Kuchenne Rewolucje. Wracamy, wracamy i sprawdzamy. A dzisiaj wylądowaliśmy w mieście Opole. Opole jako jedyną restaurację, która przeszła Kuchenne Rewolucje od roku czasu może się poszczycić. Jesteśmy oczywiście przed tym lokalem i mogę Wam powiedzieć, że jesteśmy przed chrupiącą kalarepą. Tak właśnie rok temu tutaj Magda przekroczyła próg tej restauracji, zmieniła wszystko. Były tutaj takie pieczone ziemniaki. Na chwilę obecną właśnie są serwowane kalarepki. O, jak widzicie. Co zastaniemy w środku? Jak w środku będzie wyglądało? Zaraz Wam to pokażę. Oczywiście lokalik nie jest duży, ale jest bardzo fajnie klimatyczny, więc zapraszam. Chodźcie ze mną, pokażę Wam, jak wygląda jedzenie w chrupiącej kalarepie. Więc z przyjemnością zaraz sprawdzimy ten lokalik Chrupiąca Kalarepa, rok po kuchennych rewolucjach, a ja wchodzę, sprawdzam dla Was. Chodźcie ze mną, zapraszam. Jak mamy wystrój kalarepkowy, to na całego w restauracji. Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Naprawdę restauracja jest cudowna. Piękne liście kalarepy w wazonach. Restauracja naprawdę cudowna. Menu w restauracji Chrupiąca Kalarepa. Menu jedynej restauracji w Opolu po kuchennych rewolucjach Magdy Gessler, które miały swoją premierę w Dzień Matki 26 maja 2022. Są też dania Magdy, są przystawki carpaccio z kalarepy. Jest dania oberiba, czyli zupa typowa właśnie podawana przez Magdę Gessler. Magdy Gessler pielmieni, karkówka zapiekana w liściach włoskiej kapusty. Więc dania Magdy jeszcze są pozostawione, cały czas w restauracji są. Zobaczymy. I na pierwsze danie idzie obłędnie przyrządzone carpaccio z kalarepy, podawane z migdałami, orzechami włoskimi i domowym pesto. Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Cudnie, prawda? Rewelacja. To nie jest danie wymyślone przez Magdę Gessler, ono jest wymyślone przez właścicielkę lokalu, przez Kasię, ale powiem Wam, po prostu skradło moje serce i to jest coś nieziemskiego. Carpaccio z kalarepy, musicie to spróbować. Ja Wam mogę tylko wstępnie opowiedzieć, że to pięknie wygląda, pięknie smakuje, ale naprawdę to jest... Zapraszam, zaglądajcie sami, sprawdźcie smaki carpaccio z kalarepy.
Domowe pesto, świeże migdały, płatki, orzech laskowy, genialna kalarepa. To robi po prostu taki niesamowity bombę smaków i to jest właśnie to danie, to jest ten typowy orgazm kulinarny, który ja przyjeżdżając tutaj przeżyłem. To jest petarda, sztos. Naprawdę rozwala to kubki smakowe, połączenie jest nieziemskie, polecam. Na stół wskakują kotlety firmowe z chrupiącej kalarepy. Patrzcie, jak to pięknie wygląda, naprawdę to jest obłęd. Obłędnie są te dania zrobione. A dzisiaj też próbujemy pielmieni jarskie z farszem ze słodkiej kapusty oraz chrupiącej kalarepy. Piękne, prawda? To wszystko mówię w przepięknym otoczeniu. Jestem zachwycony tym, jestem zauroczony, jestem naprawdę tym miejscem. To jest coś niesamowitego. Będziemy próbować. Tutaj mamy danie Magdy Gessler, czyli ta sławetna karkówka Magdy Gessler, ale patrzcie, jak to jest wszystko pięknie podane, jak to pięknie wszystko w ogóle wygląda. Karkówka jest w delikatnej strukturze, zapiekana w liściach włoskiej kapusty z białymi warzywami, podawana z puree z topinamburu wraz z surówką z kalarepy, ale tą surówkę z kalarepy musicie zobaczyć, patrzcie, jak to jest pięknie podane. Otwieram kalarepkę, w środku jest surówka z kalarepy zamknięta w kalarepce. No przecież to jest poezja, poezja, naprawdę. Przepięknie to wygląda. Zapachy są cudowne, roznoszące się tutaj po całej restauracji. Piękne. Ja jestem oczarowany tym daniem. Mistrzowskie. Muszę wam powiedzieć, że przy stole siedzimy w cztery osoby. Dwie osoby przyszły z nastawieniem, że nie lubią kalarepy, a teraz obok mnie wcinają kalarepę, aż im się uszy trzęsą i naprawdę są zadowolone. Kotlety z kalarepy, carpaccio z kalarepy, kalarepa, patrzcie w ogóle na to, to jest przesztos. To jest cudo, naprawdę. A karkówka jest nieziemska, nieziemska. Naprawdę. Już trochę tutaj zdążyłem rozwalić na talerzu, ale ona się rozpływa sama w sobie, się rozchodzi. Musicie być tutaj, pamiętajcie, Opole to jest. Ach.
My już wychodzimy, kończymy wizytę w restauracji Chrupiąca Kalarepa w Opolu. Mogę z całym szacunkiem i z całą odpowiedzialnością polecić, bo naprawdę są tutaj nieziemskie smaki. Kalarepa tutaj rządzi, ambasada kalarepy, ale ambasada naprawdę dobrego, regionalnego smaku. Karkówka jest obłędna, obłędne tutaj są kotlety schabowe, pielmieni z kaczki są cudowne. Doznałem oczywiście orgazmu kulinarnego, jedząc carpaccio z kalarepy, na nie zapraszam bardzo mocno, kotlety z kalarepy wymiatają. Dla potwierdzenia za chwilę wrócę do restauracji, a Wam w międzyczasie zdążę odczytać. Duch kuchennych rewolucji nadal unosi się w tym miejscu, a zamiłowanie do gastronomii, szacunek dla produktów, pasja tworzenia potraw jest cudowna. Nie przestawajcie nigdy zachwycać swoich gości, wciąż kochajcie kuchnię tak, jak to czynicie. Od dnia dzisiejszego certyfikat Smaczne Wow przyznany dla chrupiącej kalarepy zostaje wręczony, więc zapraszam naprawdę, mogą się w tym momencie poszczycić certyfikatem mojego bloga za obłędne smaki po kuchennych rewolucjach, które dalej się w tym miejscu znajdują. Was zapraszam, za chwilę Wam tutaj umieszczę adres oczywiście do Opola. Zapraszam. Ja się cieszę, że na mapie gastronomicznej kuchennych rewolucji powstało takie miejsce z chrupiącą kalarepą, z kalarepą w roli głównej, więc ja mogę tylko zaprosić i złożyć potężny szacunek dla właścicieli za trzymanie tego miejsca naprawdę w duchu kuchennych rewolucji, a także za tworzenie własnych dań, bo Magda nakierowała ich na kalarepę, ale oni dalej wymyślają dania związane z kalarepą, więc jest po prostu obłędnie i cudownie. Warto zaglądać, zapraszam. Opole, chrupiąca kalarepa, ja ruszam dalej w podróż. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, łapkę w górę i wszystkie inne rzeczy, żebym mógł dalej dla Was podróżować i dalej Wam takie miejsca pokazywać. Zapraszam, trzymajcie się. Będąc w Opolu, zajrzyjcie do restauracji po kuchennych rewolucjach Chrupiąca Kalarepa z pięknym kalarepowym wystrojem całej restauracji. Patrzcie, jak pięknie to wygląda. Z obłędnym kalarepowym menu. Menu Magdy Gessler, ale nie tylko. I na przykład z takim pysznym jedzonkiem jak carpaccio z kalarepy. Tu jest pysznie, tu jest obłędnie, tu warto zaglądać. Chrupiąca kalarepa za mną, tak Wam mówiłem, z wręczonym już smacznym wow. Ja wychodzę z kalarepą, więc w kalarepie z kalarepą, a ja Wam polecam, zaglądajcie, bo jest naprawdę cudownie. Chrupiąca kalarepa, Opole. Zapraszam, a ja zmykam do domku. Jeszcze mam smaki ze sobą, więc zaglądajcie. Dobrego, trzymajcie się. <laughs>